Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Wiecie, tak jak było powiedziane o tym, że my chcemy przypominać sobie, utrwalać sobie to wszystko, co jest zapisane w Słowie Bożym. Wiecie, tu jest to, co było czytane, to jest jedna z sytuacji, historii, która jest zapisana z życia Jezusa, kiedy On rozmawiał z tymi ludźmi. Oni byli w takich samych ciałach, w jakich ja jestem, ty jesteś. Oni mieli też różne pomysły, różne myśli. I wiemy doskonale o tym, że Jezus stawał przed nimi i mówił im wszystkie słowa, które darzą życiem. On przekazywał im te słowa, mówił im cały czas w tym kierunku, opowiadał im o Ojcu. Wiecie, i wiecie, co jest tutaj takie bardzo widoczne w tym akurat urywku Słowa Bożego? Że Jezus tak wyraźnie mówi o, o życiu wiecznym, On wyraźnie mówi o tym, co daje żywot wieczny, a oni cały czas, człowiek cały czas zawraca do tego cielesnego spojrzenia, do tego, co na tej ziemi, do tego, w jaki sposób e, oni chcą sobie radzić po swojemu. Bez ustanku widać to tutaj, wiecie, to jest w tym urywku, tak jak teraz się na tym zastanawiałem, to tak wyraźnie jest widoczne. W pierwszym momencie ludzkie spojrzenie na to, w jaki sposób oni mogliby dokonywać dzieł Bożych. To jest też dosyć ciekawy i obszerny temat, wiecie, bo człowiek jak słyszy, że ma dokonywać dzieł Bożych, to tak od razu mu się buduje w głowie taki trochę bardzo olbrzymi scenariusz tego, co on by mógł robić. A do czego tutaj Jezus? Co On pokazuje? Co mówi? To jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Wiecie, czy to nie jest za mało? Ilu ludzi by powiedziało dzisiaj, przecież to jest za mało, moglibyśmy to zrobić, tamto zrobić, a Jezus mówi wierzyć w tego, którego Ojciec posłał. Bo jak będziesz wierzył w tego, którego On posłał, On uczyni najważniejsze dzieło, z którym On przyszedł, zbawi ciebie. A to jest najważniejsze, żebyśmy zostali uratowani od siebie samych, żebyśmy nie żyli w grzechu. Wiecie, bracia i siostry, jesteśmy na ciężkim terenie. Miejsce ziemia, na którym żyję ja, na którym żyjesz ty, to jest ciężki teren. Jeśli Jezus ciebie nie uratuje, jeśli Jezus cię nie zbawi, jeśli nie będziesz w Chrystusie trwać i nie będziesz uwolniony od tego starego człowieczeństwa, które tak silnie ciągnie wielu ludzi w dół, to nie ma szans. Nie ma szans na jakiekolwiek dobre dzieło.
Wiecie, oni od razu patrzyli na to, co, cóż mamy czynić, aby wykonywać te dzieła Boże? Co mamy czynić? A Jezus odpowiada w tak prosty sposób, wiecie, tak prosty sposób. Za prosty, dla wielu ludzi za prosty. Dla wielu tak z, y, patrzących na to, to jest za proste, to jest za łatwe, a jednakże my, idący za Chrystusem, wiemy doskonale, jakże pod tym kryje się wielkie bogactwo, jak pod tym kryje się wielka odpowiedzialność i przede wszystkim jak wielkie uzależnienie od Jezusa Chrystusa. Bo jeżeli ja i ty nie będziemy należeć do Niego, wiecie, to nie ma szans. Nie ma po prostu szans. Człowiek będzie tak, jak tutaj widzimy, opisane jest to, bez ustanku wracał do tych cielesnych spraw. Cały czas każdą sprawę, każde słowo Jezusa będzie po cielesnemu rozumiał. Oni od razu wrócili. Skoro jesteś, skoro jesteś ty, to jaki znak? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, chleb z nieba dał im, aby jedli. Oni to dotykali, oni tym się karmili. Ale po co Bóg, po co Bóg dał im tą mannę? Po co Bóg ich karmił? Wiecie, jak się można popatrzeć na tą historię manny i tego, co się działo na pustyni, wiecie, to Bóg pokazał wyraźnie tą manną, że pomimo pustyni, pomimo, wiecie, miejsca, w którym nie było szansy na, jaki, na jakikolwiek pokarm. Wiecie, pustynia, ja osobiście nie byłem, ale wiem, wiem z tych wszystkich opowieści, z tego, co mogłem gdzieś tam przeczytać z opowieści ze Słowa Bożego, bo myślę, że mało z nas mogło, mogło być gdzieś tam na pustyni, ale wiecie, tam nie ma czegoś takiego jak pokarm leżący. Tam nie ma czegoś takiego, że sobie pójdziesz i nazbierasz, ale co Bóg przez to pokazał, że pomimo trudnych doświadczeń, tego, że możesz być w miejscu, gdzie tak po ludzku nie ma pokarmu, nie ma nadziei, to Bóg może cię przeprowadzić, jeśli będziesz należał do Niego, jeśli będziesz Mu ufał, jeśli będziesz w Niego wierzył. I to dokładnie Izrael, Izraelitom pokazał, że On może ich karmić na pustyni, w miejscu, gdzie wszyscy by powiedzieli, przecież wy tam poginiecie i pomrzecie, nie ma szans. Co dzisiaj wróg mówi do wielu ludzi, kiedy chcą wyruszyć za Jezusem Chrystusem, chcą pójść za Bogiem? Ty zginiesz, nie poradzisz sobie. A Bóg mówi, jeśli będziesz mi ufać, ja cię będę w tym miejscu karmił i ja cię będę prowadził dalej. Jeśli będziesz mi ufać, jeśli będziesz do mnie należał. I to Bóg pokazał im, a oni do czego wracali? Do tego, że oni się najedli. Oni chcieli mieć ten znak, żeby się najeść. Znowu te żołądki, żeby były pełne.
I kiedy dochodzi do tego, kiedy nasz Pan Jezus mówi wyraźnie, co Bóg dał, jaki prawdziwy chleb z nieba dał. Bóg dla ludzi, dla nas. To kiedy człowiek to słyszy, to wiecie, od razu można, moglibyśmy otwierać, ale wtedy jak Samuel staje i mówi o tym królu, to, to człowiek od razu mówi nie tak, nie tak, nie tak. I tak samo tutaj Jezus mówi, a oni nie chcą, nie chcą. Wiecie, piękne to jest i to, to też tak dosyć mocno tutaj jest wskazane i tak wyraźnie to widać. Wiecie, jak, jak Jezus walczy o każdego człowieka, to jest aż niepojęte. Po prostu to jest aż niepojęte. Wiecie, ja teraz żeśmy byli, to tak z jednym człowiekiem właśnie mogłem rozmawiać, bo akurat spotkałem go i w pewnym momencie on mógł mi zadać pytanie, dlaczego tam jego, jego przyjaciółka została przez kogoś tam e, zabita, dlaczego Bóg mógł na to patrzeć, wiecie. I kiedy on mi to powiedział, tak, kiedy patrzyłem na niego, to mówię, człowieku, Bóg posłał swego Syna na tą ziemię. Patrzył na jego śmierć. Patrzył na jego śmierć, jak go zabijają. Mógł jednym, jednym pstryknięciem palców totalnie zamknąć temat ziemi. A on tego nie zrobił, też na to patrzył. A dlaczego to zrobił? Bo tak bardzo miłuje ciebie. Tak bardzo ciebie miłuje i tak bardzo mu zależy na tym, żebyś był z nim w wieczności za twoje i za moje grzechy. Słuchajcie, to jest niepojęta miłość. I tutaj widać właśnie to, co tutaj Jezus wypowiada, że wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Nie wyrzucę. Jeśli zostałeś przyprowadzony do Jezusa Chrystusa, to Jezus Chrystus przeprowadzi cię, jeśli będziesz do Niego należał. Wiecie, to my możemy wypowiedzieć posłuszeństwo przez to, że będziemy woleli bardziej grzech niż Jezusa Chrystusa. To człowiek mówi nie. A Jezus tak wyraźnie tutaj zaznacza, tak wyraźnie wskazuje, że ten, który przyjdzie do mnie, ja go nie wyrzucę precz, ale jak ważne jest walczyć o relację z Chrystusem. Jeśli Duch Boży dociera do mnie i do ciebie, to nie porzucaj, nie depcz po tym. I dalej tutaj czytamy. A to jest wola Ojca mego, czterdziesty werset. Aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał żywot wieczny, a ja go wzbudzę w dniu ostatecznym. To jest wola Ojca, żeby każdy, kto zobaczy, kogo Ojciec przyprowadził do Syna i który będzie wierzył, każdy, który widzi Syna, Tutaj nie jest napisane każdy, który widział Syna, że to było jakieś okresowo, chwilę zobaczył, dojrzał, zapoznał się i później, i później poszedł sobie dalej i, i widział, już w sumie ma zaliczone, można zaznaczyć po prostu taki, taki znacznik, że ten człowiek widział, już zapoznał się z tym i, i to już jest gotowe. Nie, tutaj jest wyraźnie zapisane, że każdy, kto widzi Syna, ten, który na niego patrzy, ten, który obserwuje go, ten, który widzi, bez ustanku ma przed oczami Syna i wierzy w Niego, przede wszystkim wierzy w Niego. Nie tylko, że się przygląda i sobie nie wierzy i po prostu mm, sobie jakoś tam trwa, ale każdy, który widzi Syna, patrzy na Niego, ma Go przed oczami, wierzy w Niego, miał żywot wieczny. Taki człowiek będzie miał żywot wieczny. I Chrystus, Jezus Chrystus wskrzesi go w dniu ostatecznym. I widzimy tutaj po raz kolejny w tym urywku, werset czterdziesty pierwszy, jak tutaj znowu jest ta sytuacja, wtedy Żydzi szemrali przeciwko niemu, już powiedział, ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba. I czterdziesty drugi werset i mówi, czy to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakże więc teraz może mówić, z nieba zstąpiłem? Oni znowu widzą po cielesnemu i znowu widzą, można powiedzieć, oczami tego ciała. Oni znowu do tego wracają. Jak wcześniej widzieli oczami tego ciała, ciała, czyli żeby ten pokarm najeść się, napić. Tak samo tutaj, kiedy Jezus wypowiada do nich tak piękne słowa, wiecie, że każdego, którego Ojciec przyprowadzi do Jezusa, każdy, który przyjdzie do Jezusa, to Jezus nie wyrzuci precz, On doprowadzi takiego człowieka. Każdy człowiek, który będzie widział Syna i wierzył w Niego, będzie miał żywot wieczny, a oni znowu patrzą na Jezusa Chrystusa w sposób cielesny i znowu widzą od razu już, czy to nie jest syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? I już zawracają znowu do ciała, już przestali widzieć. Znowu nie chcą widzieć. Wiecie, tak stanie się z każdym, który nie należy do Jezusa Chrystusa, który tak jak tu jest zapisane w tym wersecie czterdziestym, kto widzi Syna, ten, który patrzy, ten, który ma przed oczami Syna i wierzy w Niego, nie stracił wiary. Wiecie, moglibyśmy też otwierać ten werset, czy jak Jezus Chrystus przyjdzie na tą ziemię, czy zastanie wiarę. Wiecie, przecież wszyscy wierzący, normalnie wszyscy wierzący. To jest niepojęte. Żyjemy w kraju, w kraju, który w większości uważa się za wierzący. A kiedy chcesz porozmawiać o Jezusie Chrystusie, jakże wielką barierę czujesz, wiecie, to jest aż niepojęte, po prostu się w głowie nie mieści, ale dokładnie to wzięło się z tego, co tutaj też czytamy. Cały czas człowiek woli po cielesnemu. Dlatego niech Bóg pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, w tym, żeby nie patrzeć w sposób cielesny, ale właśnie widzieć Syna, widzieć. To się nie, nie może skończyć w moim życiu i w Twoim życiu. To nie może być, tak jak już wspomniałem, To nie może być coś, co było tylko okresowo. W jakimś okresie twojego życia, mojego życia to się stało, ty zobaczyłeś, zapoznałeś się, dowiedziałeś się, poznałeś Ewangelię, ale już przestajesz patrzeć na Syna, przestajesz wierzyć w Niego, ale wiesz, że był oczywiście, nikt oczywiście wtedy nie zaprzeczy, że przecież Jezus istniał, On dotknął kiedyś mojego serca i wiecie, później się robi tak, że wielu ludzi już później opowiada o swoim życiu z Chrystusem, ale to jest już przeszłość. Wiele świadectw później jest wygrzebywanych skądś tam, dawnych świadectw. Ja nie mówię, że one nie są ważne, one są równie ważne jak i te świeże, ale jeżeli to człowiek już poprzestał, że w pewnym okresie swojego życia widział Syna, ale już go nie widzi cały czas, cały czas nie ma z nim społeczności, to już jest źle. To już jest źle. Dzięki Bogu za te świadectwa, które były na początku, te, które są i później, za każde świadectwo dzięki Bogu, ale to musi trwać. Musi to trwać w moim i w twoim życiu. Jeśli relacja z Jezusem Chrystusem w którymś momencie się skończy, kiedy ty przestaniesz widzieć Syna, widzieć. Tak jakbyś dzisiaj powiedział, widzisz to? Widzisz? Cały czas widzisz? I wierzy w Niego. Miał żywot wieczny. Nie ma możliwości, bracie i siostry, to możesz mieć sto procent pewności. Nie ma możliwości, że kiedy będziesz patrzeć na Jezusa Chrystusa, będziesz właśnie przyglądał się Jego życiu, z Nim szukał społeczności w swoim życiu. Nie ma takiej możliwości, bracie i siostro, że kiedy będziesz widział Syna i wierzył w Niego, żebyś nie miał żywota wiecznego. Nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości. Każdy, który widzi Syna i wierzy w Niego, ma żywot wieczny. Każdy, który widział Syna, już go teraz nie widzi, ale widział wcześniej, już przestał widzieć Syna, jest pod wielkim zagrożeniem. Dlatego niech Bóg pomoże dla mnie i dla Ciebie, bracie i siostro, w tym naprawdę wielki bój, bój mamy, ale mamy wielkiego Pana, Jezusa Chrystusa, który, tak jak tutaj powiedział, te piękne świadectwo o tym, z czym wysłał go Ojciec tutaj na tą ziemię, żeby każdego człowieka, który, którego Ojciec przyprowadził do Jezusa Chrystusa, żeby Chrystus mógł doprowadzić do wieczności z Nim. Wiecie, to jest zadanie, na, na którym nikt z nas by go tak nie wypełnił, nikt z nas. A Jezus wypełni to doskonale. Dlatego jak ważne jest trzymać Jezusa Chrystusa, patrzeć na Niego, nie puścić Go i wierzyć w Jezusa Chrystusa, nie puścić tego, bracie i siostro, choćby nie wiadomo, co się działo na tej ziemi, jeżeli to stracimy, ja stracę, ty stracisz, nie ma znaczenia kto, ktokolwiek. Nie ma tutaj jakiegoś stażu, który sobie ktokolwiek wyrobi, ja czy ty, czy ktokolwiek. Ale jeśli przestaniesz widzieć Syna i wierzyć w Niego, to jesteś pod wielkim zagrożeniem, ale kiedy patrzysz na Niego, widzisz Go i wierzysz w Niego, jesteś w bezpiecznym miejscu. Będzie człowiek uratowany. Amen.
Amen.